Siemano, ludziska.
Zdjęcie zrobiło chyba.
Kurde, wiem, a nie wiem chyba, ale dobra, kij.
Coś pizgło. Co?
Yy, witajcie w nowej serii Sky... Jak to się nazywa? <laughs> Skyblock?
Nawet kurwa nie wiem.
Nie, nie,
Ty jest kurwa co jak Skyblock. Oj, bo kurwa, jak to widzę, to mi się płakać chce.
no to ty powiedz tytuł.
<laughs>
Ty powiedz tytuł, a ja powiem resztę.
Witajcie dzisiaj w mojej kuchni, opowiem wam, jak można pograć na ruskiego blockade'a.
Nie, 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 cio, nie. Please, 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 serio, please, nie mów, nie mów mojej kuchni.
Można sobie rzucić granata. Tu rzucam granata.
W ostatnim odcinku było mojej kuchni.
Czemu? Cicho. Ja to już rzuciłem granata, a ty tego nie ujął w kamerze. No kurwa, no, jakiś ciebie kurwa.
Wróciłeś coś?
A ten co tutaj leżał, to ten.
<laughs> Nie wiem, ująłem chyba kolesia, tylko że go... Że ktoś, że chycił kole... Ej, kurde. Ej! Nie mogę tu wyskoczyć.
Złą granata źle.
Nie mogę tu wyskoczyć.
Nie wiem, czy to nie blokuje, czekaj. Blokuje już, żeby, że wyżej nie możesz.
Ej, od kogoś tam. A, ginę. Ej, Mendo, ściągnęliście mi wszystkich.
Zajeb.
Sorry za mój la, ten, lamienie, ale... Jestem nowy w...
Jeszcze się nie odnajduję, mam pierwszy level jeszcze.
Ja jestem nowy w tym, no to zrozum czemu.
Czemu? Eee, synek, co mi się tu zlagowało się?
Chodź, sonda, idziemy.
Synek.
To, to mi przypomina C S A.
Ty jest kurwa co jak sonda.
Dobra, Johnny, to mi przypomina C S A.
Tak, to jest mapa z C S A. Bo to jest mapa z C S A.
No. I jeszcze jedno, mam na chyba, chyba myślę...
Lamici?
No mów, mów. Pozwolę...
Lamici?
Ej.
I go minąłeś się z nim.
Koleś mi s... Koleś...
Chyba go zajebałem.
<laughs>
What the fuck?
Ej, lagi mama.
Jakiego laga? Stanąłem przy nim, popatrzyłem się, zacząłem strzelać i, i chłopie przy tym. Uwaga.
<laughs>
Kurwa, chłopie, jakiego laga miałem.
Ej, co to?
Kurwa, normalnie. Mózg rozjebany. Co to się stało? A tutaj masz sztab, obróć się, to był ninja. Patrz jaki kurwa ninja.
No wiem właśnie, to jest jakiś... Nie, to jest nie ninja, co ty pieprzysz?
Jebany, z łopatą chodzi, z noża nie, no, na noży go nie stać.
<laughs> Takie życie. O, chodź, chodź za mną.
Follow me, no ty się znasz, kurwa.
Witam, ej, witam w mojej kuchni.
Jak ci z dupy, od dupy strony.
Dzisiaj ugotujemy kurczaka na miękko.
To bo...
E, co za... <laughs>
No to było, tylko nie miałem naboi w bazuce.
No. <laughs> Od, got od gotowania mnie odciągnął Menda.
Kurwa.
No co?
Czekaj, zmienię to na U M P.
Kurczaka nie upiekę. Kurczaka przez niego nie upieka, no widzisz no.
Co to było w ogóle?
Witam w mojej kuchni, upiekę kurczaka.
Chłopie, strzeliłem z bazuki i nie ten.
Ja pieprzę. Co to jest?
No teraz robię dopiero animację, że wyszczeliłem.
A!
Tak strzelałem do niego, chłopie, pół magazynku. Ja proponuję zmienić serwer, bo lami jak skurwysyn.
Proszę nie przeklinać. Albo dobra, przeklinaj jak chcesz. Nie. <laughs> Mi to na tym nie zależy.
Staszku, wiesz, ile ludzi przeklinają, wiesz, na ile na tym zyskują.
No bo ja też chyba będzie trzeba zmienić serwera. Pinga mam też słabego.
Co?
<coughs> O kurde. Pinga mam słabego.
A musisz mieć jakiegoś dobrego?
No.
Luj, skąd on się kurwa wziął?
Znaczy, że nie, ale no. Ej, jestem, jestem do...
What the fuck?
Jestem najlepszy, chłopie, mam pięć zabici.
What the fuck was that?
Co ci się stało?
Co jesteś? Drugi kurwa jesteś. Nie pierdol mi tu. Tak! Chuje. Ale pizgnie.
Chodź, masz tu, masz tu okienko.
No okienko chłopie, chciałem sobie ten, rzucić granata, przerzucić, nie? Zlamiło mi?
<laughs>
No, jeszcze zabił mnie, a za ścianą byłem. Chłopie, lami dzisiaj pięknie.
No lami, lami.
I jestem...
Wczoraj jak graliśmy, to mogłem to nagrać chociaż. Ej, synek, nie... Skąd?
Nie ja cię zaję. Nie wiem, czy nie z dachu, bo na ten dach możesz tu wejść. Zaszczeliłem go, e, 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 synek.
Zaszczeliłem go. Bez jaj. Bez jaj. Bez do jasnej, ciasnej jaj.
No kurwa.
Ja chcę sobie tylko wyrobić level. No, kto tu rzuca granatami?
Jo. Tam był Louis, ja go widziałem.
Ja idę tędy. Ja idę przez safe.
Jebany, przyściskałem.
Ja idę przez safe. Nie wiem gdzie idę, ale idę. I jeszcze jedno, jak będzie...
Center, kurwa.
Kurde. O Jezu. Jak będziemy mieli czasu, to będzie jeszcze z Minecrafta. Co nie? Mam nadzieję.
A w ogóle ci się to nagryło? Sprawdzałeś?
Tak, nagrywa mi się, widzę wszystko.
To fajnie.
I tak, tak za chwilę będę musiał część zrobić przerwę znowu.
Cieszy mnie to przynajmniej.
Znowu z tym pasztetem.
Program sobie muszę wreszcie kupić nowy. Do jasnego, albo sobie muszę wykupić, bo to, to mnie już wkurza, albo jakiś inny, to nie wiem. Coś trzeba wymyślić. No, tego się nie da wykopać, fajnie. Czy on skacze? A mnie... Czekaj, ty...
Pizgłem go, ale siebie też, no ale... I rzucić granat też żem nie mógł.
Johnny, pomocy! Johnny, zabijają mnie! Johnny, uważaj! Johnny!
Where are you? Gdzie ty kurwa jesteś?
<laughs> I patrzcie się! A czekaj, stój, stój mi, stój, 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 stój. Widzicie, jaką ma krzywą twarz? To tak, tak w życiu ma.
Ale wiesz co? Jesteśmy bliźniakami, też masz krzywy ryj. Jeszcze nawet bardziej.
O, on, jeszcze zrobię...
Pewnie...
Czekaj, zrobię jeszcze zdjęcie specjalnie i to jeszcze wkleję, jaką krzywą twarz masz. <laughs> Czekaj. Czemu te niki są nie pomarańczowe? No i widzicie, co to miało być?
<laughs> Gdzie ono było? Jaki lag, jak zlagowało.
Widziałeś to? <laughs> LOL. To, to jest... No nie wiem, nie wiem.
Kurwa, chciałem go do
Nie mam słów, chłopie. Nie mam na to słów nawet. Ojej.
Słów mi brak, lecz to powiem.
Słów mi brak. A ty jesteś dalej za mną, Polaku.
Jestem za tobą, jakbyś miał takie lagi jak ja, to kurwa jego noszę. Góra.
O!
Co z tego, że jak chłopie ich widzę, jak chłopie strzelam, i nagle mnie cofą i strzelam w ścianę zamiast do nich. No, kurwa tak jak teraz.
Gdzie ty jesteś w ogóle? E, za mną pedał! Tynkiewicz! <laughs>
sześć dziewięć, o kurwa, jakie cyfry. If you know what I mean.
Gościu ma awkę, człowieku.
Szmaty. No, kurwa, co to było?
Ej, chłopie, zlagowało mi.
Mi też.
Ej, bez jaj.
Nie bawię się tak.
Ty, ty też tak niby stoisz, a niby nie stoisz?
Nie, ja po prostu idę do przodu i mnie cofą i strzelam w ścianę.
Nie, dobra.
Ale to szczegół jest.
Dobra, ja robię cięcie, jak się odlaguje, to dalej. Będzie. Dobra, jesteśmy po króciutkiej przerwie.
Dobra.
Znaczy godzinnej przerwie, ale króciutkiej przerwie, no. Takie życie. Zmieniliśmy mapę.
Godziny? To fajnie masz.
Zmieniliśmy mapę. Dlatego, że mieliśmy lagi. Takie życie Polaka.
Powie się z przyczyn technicznych.
Takie życie Polaka.
Kurwa, nie strasz. Miałem ci wpakować magazynek.
<laughs> Nie, nie bój się, ja nie jestem Tynkiewiczem. <laughs>
Staszkowi się z- zanosi na brudne żarty.
<laughs>
A raczej świńskie.
Hej!
Nioch, nioch, nioch.
Bez jaj. Nie mogę klocków tych rozwalić? Ło!
Nie, bo to są nie do rozwalenia.
Ty mendo.
Uważaj, bo tak jeden ma awkę. Ty, bo my to...
Aha, to już wiem, który.
Kurwa, weszedł, weszedł, weszedł na, na tym. Co, jak pójdziesz na dół, to, to on tam jest.
Aha.
Dobra, idziemy. Idziemy może w tę stronę teraz?
No i żeś poszedł.
Znaczy, by to?
My jesteśmy jacy? Aha, zieloni.
Zieloni.
Ludzie, powiedzcie mi, czy zielony jest pedalski, czy zielony jest pedalski.
A różowy jest pedalski, jest jak tęcza.
Johnny, bo Johnny sądzi, że zielony jest pedalski, a ja nie. <laughs>
No wcale, kurwa. Coś innego mówiłeś chyba wcześniej.
E!
Żuju.
Ja? Nie, ja nic, ludu.
Brzydki. Ja raczej było na odwrót, kurwa, ja żem co nie wiem.
Ja jestem święty.
Zielony jest spoko. Ale nie, to musisz przeistaczyć fakty.
Dobra. Yy, bez pieprzenia, yy, czekaj.
No.
Filmik będzie do dwudziestu minut trzydzieści, nie? Nie? O kur... No
Kurwa, to oznacza wojnę. To oznacza, że ja sobie zmieniam klasę. Ja sobie zmieniam klasę, jeszcze sobie siekierę wezmę i piznę mu siekierę.
Ej, skąd ty mia... Skąd ty miałeś tego? O ty luju, ty miałeś karabinek.
Co? No przecież mam T P M, a co ty chcesz? T P M to jest ten inny karabinek.
Bez jaj. Oni są na tych domkach, na stówę, jestem stu procent pewien. Co to było?
Ja, ja rzuciłem granata. Gdzie ty jesteś? No jak gdzieś tam poszedł, to na pewno by oberwał granatem. Zabił mnie, no zabił mnie, kurwa, skąd?
Oj, spokojnie. A chociaż ty masz dwóch zabitych.
Jak mam być spokojny, opis dwa pięć, kurwa, to może zero siedem, tu się nie da grać, kurwa mać. Już się zrymowało.
Czemu tutaj czerwon... Kurda, mać, nie mogę spać.
Pierdolę, no skill. Żaden skill, kurwa. Taki. To jest kurwa niemożliwe, żeby tak daleko przypierdolić z tego.
No to...
Jak kałach przecież zawsze, kurwa, w każdej kurwa grze.
No, a jak inaczej?
If you know what I mean. Jest.
Jestem, doszłem.
Jak człowiek no przecież miałem go.
Nie no.
Nie gram w to, ja proponuję przerwę zrobić i znaleźć inny serwer. Taki żeby był jeden na jeden, a nie.
Znowu.
Przecież w ciągu dwóch minut to możemy ogarnąć.
No, wcześniej było niby go... Ku... Dobra, nie. E...
No opie nie da się, no bo opiekun ma takie...
Przerwa. Przerwa na reklamy kropka p l.
Nie jest... No zobacz sobie, jedenaście na jeden to opie nie ma szans nawet.
Dobra. Dobra, słuchaj. Słuchaj, teraz mnie. Dobra. Przerwa na moje intro nowe do tej gierki.
Nie wiem jeszcze jaki, ale skombinuję. <laughs> Zrobię dzisiaj jeszcze. <laughs> I będzie.
Na pewno nie będziemy sobie grać na ruskim serwerze. Nikomu kurwa nie polecam na ruskim. dziewięćdziesiąt procent graczy to są, to mają kurwa jakiegoś haka.
Dobra, oglądnijcie sobie moje intro, żegnam, do widzenia. Znaczy nie do widzenia, do następnego... O kur... Dobra, do następnego... Do następnej przerwy. Znaczy no... Dobra, jesteśmy po króciutkiej przerwie następnej. I sobie weźcie, wzięliśmy jeden na jednego. Na łopaty, on ma tasaka, ciekawe skąd. O. Wiesz, że co za chamski jest.
Siekiera. Fire axe. Nie, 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 dawaj kurwa, nie pierdol. Jak chłopie, no łopatą, łopatą też mnie rozpierdolić, no spokojnie, to jest to samo. Mówię?
<laughs> Ma krzywo.
Wszystko się daje, żeby na takich ustawkach, że grozi.
A kurde, ja chciałem ci zrobić zdjęcie. Czemu tutaj tyle klocków jest? Ej!
Gdzieś ty szedł? Mm.
A gdzieś?
<laughs>
A gdzieś? A co ty to? Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Kici, kici. Kible są zamknięte. A jednak nie. Ej, co?
Właśnie jeden wpadł tam.
Nie no.
<laughs> Jakiś klocek.
Nie no, człowieku, ja nie mam szans. Weź się zmień.
Co mam się zmienić?
Bo ja chyba nie mam na ciebie szans.
Znowu bym musiał dednąć. Czekaj. No zmień se, zmień se, a przychodzisz kurwa do mnie.
<laughs> A ja cię najpierw zabiję, czekaj, no.
Kurwa. No to chodź.
To idę. Idę, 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 idę.
A kurwa, łopaty.
<laughs>
No nie dam sobie rady zmienić. Czekaj, teraz.
Daj M. No, tylko na łopatę mogę z...
E, a E nie zawsze ci... Co na łopaty?
No. Ty masz chyba skilla, a, albo, albo ja tak lamię.
Co na... No łopie, wziął czterech potrafił wyżnąć na spokojnie. Sam. Jak na mnie szło.
Patrzcie, jak to wygląda. Ty, ty hakował.
Leżysz kurwa jak prima ballerina.
Ty hakował. Ty żeś coś hakował. <sighs>
Smakowałem. Właściwie strony dziwna, ale...
Ty coś hakujesz. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Gdzie ty kurwa jesteś?
Ja się w ciebie na chwilę pierwsze zapytałem. Aha.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty kurwa łazisz?
No, gdzie ty jesteś?
Szwędasz się.
Co to było?
Szwędasz się.
No i widzicie, to takie życie jest, muszę, muszę tego kogoś Johnny'ego szukać wszędzie. On mi ucieka. No.
Gdzie kurwa jesteś? Stachu? Staszko? Staszko z zero od zero, coś jest nie tak. Halo, halo?
A, to czy coś mi przerwało, czy co?
Stachu.
Och ty!
No, by nie słychać cię w ogóle.
Zobaczę, czy to chłopie na filmiku. Co dostałem.
Wyjebało cię.
No właśnie wyrąbało mnie, ale chłopie dostałem...
No wyjebało cię.
Dostałem na... z levelem. Czekaj, jakie to się...
Co dostałeś?
Te granat, czy coś takiego... Czekaj, nie. Yy, to...
No granat zawsze dostajesz.
Minę.
Granat, bazuka, apteczka i co?
I T N T. Jak to jest...
A broni nie dostałeś?
Nie, czekaj. Broń?
Sprawdź w eku broń.
Mam, mam łopatę, awkę, chyba U, ten, tą podstawową, M P pięć
Bazukę jeszcze powinieneś dostać. No tą podstawową raczej, no kurwa innej nie dostaniesz.
i siekierkę.
No to siekierę dostałeś jako broń.
Dobra, czekaj. Czekaj, na którym to było w ogóle?
Nową.
<laughs> Na którym to było?
Yy, czterysta trzydzieści cztery. czterysta trzydzieści cztery ruski pół.
U S A.
Carnage.
U S A po pierwsze, nie ruski, przykro mi.
Może i... Czekaj. Ej, Luju, spieprzaj z tym. Kurwa.
<laughs>
Daj mi, daj mi moment. Daj mi moment.
Co? Co mówiłeś?
Dobra już.
Ej, co?
Chciałeś kurwa na siekierę, to masz na siekierę. Oj to kurwa, w siekierach to jestem zajebisty.
Czekaj, Q?
W siekierach kurwa mam mało.
Czekaj, że chciałem coś zobaczyć. Ty, a ty od razu.
Nie dasz rady ten.
Czekaj, że. Jak ty, jakim ty cudem to układasz? Skąd masz te klocki?
Z dupy kurwa, jedynką.
No, jedynka. Aha, no. <laughs> Apteczka.
<laughs> Jedynka.
Kuku mamuniu. Kici kici. Żeś spieprzył. Położyłeś klocki i spieprzyłeś.
Gdzieś ty kurwa poszedł? Gdzieś ty poszedł? Nie wiem.
No gdzie miałem iść?
Dla mnie mówi, że ja spierdolę. No poszedłeś sobie gdzieś.
No!
No co ty tak bokiem kurwa się stanął? Opie, stoisz i stoisz.
To ty jesteś za... Ile ta, ile to niby trwa?
Do sześciuset. <laughs> Nie, tysiąc pięćset, ale się nie bój. Nie będziemy grać całym.
Jak? <laughs> Jak? Teraz widzicie mapę z góry.
<laughs>
Teraz sobie widzieli tę mapę z góry, człowieku. <laughs> Jak wygląda. No a!
Tak! Stałeś się, obróciłeś się i ściągnąłeś i ten. Nie wpakowałeś. Dzień dobry. Przyszłem kupić chleb. <laughs> Cukier sobie chciałem pożyczyć. Dzień dobry.
<laughs>
Kizl, jaka lama.
Gdzie? <laughs>
Kici. Bądźmy nieprzyzwoici.
Seriously?
Mm.
Serio?
O.
No i... No ja, ja nie, ja nie umiem, ja nie umiem.
Przykro mi, Freddy. Nauczysz się, to jest po to, żebyś się nauczył.
Nie muszą wiedzieć o tym.
Plecy.
I weź, że daj mi zabić kogoś, daj mi siebie zabić. Bo chyba tylko ty, Johnny, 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 Johnny.
Nie. <laughs> Nie.
Johnny, Johnny, Johnny.
Nie.
Johnny, Johnny.
Ty, bo jakiś skurwiel do mnie przyszedł. O kurwa, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Kurwa. Patrz, ile ludzi przyszło. Do mnie. Patrz, jaki jesteś sam, kurwa.
Ej. Ej, weź żeż, kurde mać.
Luju. Czekaj.
Ej.
Przejdę, przejdę do ciebie, bo kurwa nie masz szans przecież.
Widzicie to? Oni nie umieją grać, się dziwić. No.
Przeszedłem do ciebie i już płaczesz.
No, i ja to trzy osoby do ciebie, do mnie przeszły. Znaczy jedna osoba jeszcze.
Widzisz, kurwa, macie te statystyki z tą Francją, kurwa. Się im powie tylko, że Putin zakręci gaz, kurwa.
Ej, nie obrażaj Putina, bo będziemy mieli trzecią wojnę światową. No i widzicie znowu mapę z góry.
Bez tego będzie.
Czemu mapa? Ej, halo, baby. Tu, skarbie, patrz się.
Bo mi się włącza mapa. Bo mi się włącza, jak mi się, jak się zabiłem, to wtedy mi się włączy mapa.
What the fuck? Mario coś tam gram. Stachu, nie kitraj się, chłopie, to się nie ma do kitrać.
<laughs>
Lecisz, chłopie, z siekierą, chłopie, i lecisz na mnie. Ja tak zawsze robię.
No gizy w pedale.
Plecy mi szczelił. Musiał się zespawnować, trzeba.
No. Ja cię pierwsze <laughs> na dwóch poszłem ja.
Tak! Ten Nirmar to jest jakiś kurwa cheater pierdolony.
A? Chyba ty. No, zmienił na łopat. Miał łopatę, zmienił na siekierkę. Da się tak?
Nie wiem, szybko chyba. Ale nie sądzę, bo, bo u siebie to nie.
Nie da się tak. O fuck, idzie tu.
Ty...
Bunkruje się.
Idę za nim, idę za trzema. Jeszcze się nie klikam.
A, zabiłem go. <laughs> Uważaj tył.
Jakiś...
A, sorki za przerwę, ale no, ściągnął mi.
Po prostu powiedz, kurwa. Masz problemy techniczne.
No właśnie, mam problemy techniczne, nie mogę.
Bo murujesz sobie dom. Chuj, że Blockade.
Nasz nowy dom. Ale tam...
O, o panie, ja tu panu, ja tu panu mogę wszystko wymurować. No kurwa, tu, czemu mi to nie chce tu?
Ale nie mogą... Ale...
Czemu mi to nie chce tu? Aha, bo mam zero klocków, to by wyjaśniło wszystko.
O, widzisz, to się...
Co ty, co ty Francuz robisz? Tyś jest pojebany. Ty, wyszedł jakiś, zajebał mnie. Zajebał wszystkich.
Trzech.
Ja.
<laughs> Widziałeś to?
W siedemnastym levelu, co? Z czym on lato, kurwa? Z siekierą.
Nie za siekiera, musi co innego mieć.
Wiem, ale opie z siekierą wszystkich wyszło, kurwa jak leci.
Zajumałem go.
Ja tu się kurwa.
Ej, przecież ja go zabiłem.
To jest, jest już mój, jest już mój.
Francuz, uważaj, idzie do ciebie, idzie do ciebie. Idzie do was.
Masz.
Co? <laughs>
Jakiś debil, popatrzył się na mnie i poszedł dalej.
Ale dobry, nie mów, że zły ma level.
No siedemnasty, jak się kurwa siedzi kurwa cały czas to wiesz.
No life.
Tak. Dobra, testujemy. Tutaj jest wszystko w porządku. Gdzie jesteś, skarbie? Poszedł se skarb. Skarb se poszedł.
Jak ja, jak ja lubię budować, nie wiem czemu, ale lubię budować.
E, no już nie da się bliżej. Gdzie on jest?
Nie ma go, mówiłem.
Szpek English?
Już.
<laughs>
Speak. Szpik, kurwa, już tak się pisze przecież.
Ej, gościu idzie.
Dobrze napisałem, o chuj ci chodzi.
Gościu idzie z tamtej strony.
Ty, bo koleś się przeniósł. Ha, ale go sprzątłeś.
Ej, kurde, klocki mi brakuje. Połóż tam. Połóż klocka.
Tak będzie teraz.
No i uciekł.
Piznę cię tą siekierą zaraz do dwóch. Co innego. Mur jej przeniósł. Dobra, ja spadam.
Gdzie?
Jak to gdzie? Ja ogólnie mówię, że spadam. Spadam. Ja się z wami żegnam.
Dobra, ludziska. Dobra, ludziska. Spokojnie wszystko. Widzicie, to jest pulpit wszystkiego.
Pokazaliśmy wam już kilka tych o, o, no, wersji.
Tu jest level. Ja mam drugi. Dobra, pożegnajmy się.
Ja spadam, na razie, cześć.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.
Na razie, cześć, trzymajcie się. Wszystko pokazywaliśmy tam już wam kilka rzeczy, więc następnym po prostu pokażemy wam resztę tych modów, co tam jest.
Następnym... No. I nareczka.
Na razie się.
Go.